Cześć, witajcie, z tej strony Papaj i witam was w kolejnym odcinku na Berserkerze. Dzisiaj z małymi smaczkami, do których zaraz w sumie przejdziemy, no bo głównie na nich chciałbym się dzisiaj skupić. No więc tak, tutaj dowiedzieliśmy się ostatnio, może od drugiej strony. Jak sami wiemy, no to zbliżają się w najbliższym czasie urodziny SF-a. No i zawsze na urodziny SF-a tutaj jak możemy sobie przy jednym pupilu, tylko teraz potrzebuję sekundki, żeby go znaleźć. O właśnie, żółwio. Podczas legendarnego lochu i to jest impreza urodzinowa, jest otwarty w czasie letniej rocznicy SF Game. No to już stało się troszkę tradycją, że zawsze jest ten legendarny loszek wypuszczony, nawet jest to w opisie jednego pupila podane. No i też wiemy, że zbliża się niedługo nowy serwer oraz wiemy też taką dodatkową informację, jaką jest to. Ok, tutaj widzę, że już mi się pokazało. Na Instagramie oraz na kanale SF-a pojawił się taki filmik. I właśnie tutaj troszeczkę mamy ciekawostek, no bo oczywiście on wskoczył bodajże wczoraj. Tutaj w sumie zaraz sobie podejrzę, spauzujemy go od razu. No on jest dosyć świeży, nie ma za dużo wyświetleń ani nic, tylko chwilkę się ładuje. Ok, i teraz tak, czy ja mam tutaj czas dodania? Coś około 17 godzin temu to wpadło. Wydaje mi się, że wczoraj chyba o godzinie 18. No i tutaj na początku właśnie mamy oczywiście sklepikarza pokazanego. Wiemy od razu, że to chodzi o Elevator, ale tutaj <laughs> zauważyłem taką ciekawą rzecz, jest to laleczka ze Squid Game. Więc możliwe, że jeden poziom będzie w tematyce takiej a la Squid Game'owej, chyba że to jest tylko takie nieładne wykorzystanie grafiki ze strony twórców, nie wiem. Ale no, jeśli tak, no to w sumie ciekawie, że porwali się na coś takiego. No też jak sami wiemy, zbliża się w sumie niedługo trzeci sezon Squid Game'a i będzie o tym troszkę głośno, więc no nie wiem, być może faktycznie, no to nie jest w 100% wiadomo Squid Game'owe, no ale myślę, że aktualnie ta laleczka na pierwszym miejscu kojarzy się właśnie z tą grą. Później już tutaj nie mamy więcej odniesień. Tutaj mamy tam jakiegoś podpalacza, to raczej jest taka postać diabelska, tak ciężko tutaj więcej zobaczyć, no ale tutaj strzela ogniem. Tutaj właśnie wiadomo też mamy jakieś diabły, troszeczkę tutaj nafidowanego gostka, Shakesa, bo to był fidget, jeśli się nie mylę. No i trzy coś jeszcze, no i tutaj już jest tak jakby chyba level finalny, że po prostu tam jest jakaś taka ogromna czacha, to bardziej wygląda jak ta ostatnia komnata po prostu, gdzie odbieramy legendarny loszek, on tutaj się kąpie w złocie.
No i oczywiście jest logo Hellevator coming soon. No więc kiedy możemy się spodziewać Hellevatora? Jeśli coming soon, no to najpewniej w najbliższym czasie, a idealnie będzie się składało z otwarciem serwera. No i otwarcie serwera mamy.
EU20 draws near and so does the battle for glory.
Już tutaj wam pokazuję, żeby nie było, że rzucam sobie losowo słowa.
The class competition returns, one champion per class.
16 maja, więc no składa nam się w fajną całość, że dzisiaj mamy 11, filmik poszedł 10 maja, więc akurat 16 maja najpewniej wpadnie Hellevator, który potrwa do 25 maja. Jednocześnie tutaj będą eventy z okazji otwarcia EU20. No myślę, że to jest taki scenariusz na 100%, czyli no można ustalić, że Hellevator wpada 16 maja. No ale jeszcze pytanie o tym legendarnym lożku. No i teraz jeśli chodzi tutaj nam o legendarny lożek, no to oczywiście żadnej zapowiedzi nie mamy, ale jak dobrze wiemy, urodziny Shakes obchodzą 22 czerwca, więc wracając tutaj, sami widzimy, że przypada to w niedzielę, więc najpewniej 20 czerwca otrzymamy legendarny loch, który potrwa do 29 czerwca przez te właśnie 10 dni. Nie jest to info potwierdzone na 100%, ale patrząc na to, że te ruchy ze strony SF-a, one są zazwyczaj już takie same, raczej nie wychodzą poza schemat, no to myślę, że właśnie możemy się tego spodziewać w tych dniach. Możecie dać znać w komentarzu, czy nie wiem, czy planujecie jakoś tam przygrzybić, czy według was te eventy będą w jakieś inne dni. Jestem ciekaw waszej opinii. No i tutaj sobie standardowo jeszcze obskoczę naszego berserkera. Informacje, które były w tytule, no chciałem od razu zawrzeć, żeby was sztucznie nie przedłużać. Jeśli gdzieś tam wam te informacje się przydały, nie wiedzieliście, nie mieliście takiej wiedzy, że mniej więcej w ten sposób to działa, no to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subika, bo będę starał się też takimi nowościami czasem zarzucić. No a w tym momencie co? Sobie tutaj dokończymy ogarnianie awki na naszym berserkerze. Za dużo się na nim od ostatniego odcinka nie zmieniło. Dzisiaj głównie chciałem właśnie pokazać, że po prostu takie nowości nadchodzą. Lożków sobie nie tykałem, tak, mroku również, tornada też już dalej nie popchnąłem. Karuzeli z idolami nie mogę, a portal myślę, że skończymy sobie jutro, to jest poniedziałek, mamy 11%, więc jako tako to wygląda. Tutaj runek mamy 81 tredecylionów, tutaj środków brak, troszeczkę mamy przepełniony ekwipunek i wiedźma nic nie chce, więc lekka lipa. No i w sumie to raczej tyle, tak? Tutaj może sobie zrobimy jeszcze kości, bo teraz fajny weekend, bo można wyłapać epika, więc spoko. Tych epików nawet za bardzo wam powiem, że nie wyłapałem przez te 2 dni. O, tutaj mamy broń, no ale taka średnia. To musimy raczej sobie sprzedać ten przedmiot.
Ok. I zobaczymy, czy nam jeszcze coś ciekawego może poleci. No dobra, kryształki też są fajne. Raczej się będziemy przebierać na naszym berserkerze bliżej legendarnego lochu, bo po prostu aktualnie nie ma chyba aż takiego progresu, który by temu sprzyjał. O, czekajcie, bo to jest... No nie, no średni. Dosyć średni, a to jest pod PD? No dobra, to możemy w sumie zrobić tak, że sobie to tu założę i na kiedyś będzie taka czapa. No i tutaj jeszcze bez szaleństw. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczce w górę, subiku i słyszymy się prawdopodobnie we wtorek.